Dzieci wykonały razem z panią Basią wielkie serce, bo to, co wylicytujemy za te serce, zostanie przekazane dodatkowo dla Beaty.
Żeby szczęśliwym być, niemu szczęście dać. Wystarczy ciepło, ciepła. Wystarczy, żeby ktoś pokochał nas. Żeby szczęśliwym być, szczęście dać. Tak mało trzeba nam i dużo tak. I wygramy własny los, musimy
Proszę o chwilę uwagi.
Czy złe, czy dobre są, nim przyjdzie ktoś w nasz sen w poprzedni dzień. Nie powiem może nic, bo przecież wiem. Mało trzeba nam dużo tak, żeby szczęśliwym być, drugiemu szczęście dać. Wystarczy ciepło rąk, uśmiech tak. Wystarczy, żeby ktoś pokochał nas, żeby szczęśliwym być i szczęście dać. Tak mało trzeba nam i dużo tak. Nie uwierzę w smutek dnia, uśmiechem słońce dotknę ust. Nim świt przemieni nas, świat będzie śnił. Swój sen poprzedni dzień, wy w nim będziecie szli, nie wiedząc, że tak mało trzeba nam, dużo tak, żeby szczęśliwym być, drugiemu szczęście dać. Wystarczy ciepło rąk, uśmiech tak. Wystarczy, żeby ktoś pokochał nas, żeby szczęśliwym być i szczęście dać. Tak mało trzeba nam i dużo tak.
Serce każdy ma, wystarczy tylko wziąć je, rozpalić jego żar, a wtedy świat przebudzi się znów i radość będzie znów promieni w nas. Tak mało trzeba nam i dużo tak, żeby szczęśliwym być, drugiemu szczęście dać. Wystarczy ciepło uśmiechnięcie bar. Wystarczy, żeby ktoś pokochał nas, żeby szczęśliwym być i szczęście dać. Tak mało trzeba nam, dużo tak.
A tutaj mamy pamiątkowe medale, bo nawet młodzi ludzie też potrafią coś z siebie dać. Dzięki pani dyrektor ze szkoły podstawowej, pani Grażynie, ale wszystkim nauczycielom, wszystkim dyrekcji, wszystkim dyrekcjom z każdej szkoły, z gimnazjum, z liceum, wielkie podziękowania i wielki ukłon, wielkie brawa dla nich, bo słuchajcie, tutaj jak myszki się nie musieli stawiać ocen, nie musieli sprawdzać klasówek, ale pracowali, naprawdę, pracowali przez te kilka dni. Także wielkie brawa dla dyrekcji naszych szkół w Kosowie Lackim.
Dobry wieczór Państwu. Ja już naprawdę długo mówić nie będę, ale nie byłoby żadnego balu, a jest to już siódmy z kolei bal charytatywny w Kosowie, gdyby nie nasi drodzy rodzice. To dzięki rodzicom każdy bal możliwy do zrealizowania. Każdy tutaj coś przynosi, każdy coś tutaj wykonuje, więc ja dziękuję tu na ręce naszej pani przewodniczącej Rady Rodziców, pani Uli Krzymowskiej. I już kończę, bo wiem, że Państwo czekacie na zabawę. Życzę przyjemnego wieczoru, udanej zabawy.
Dziękujemy bardzo, ale proszę Państwa, zabawa teraz zależy od tego, w jakim tempie to wszystko pokonamy. Dziewczynki, zapraszam Was na środek ze swoją panią dyrektor. Pani Basiu też zapraszam, tak? Bo tutaj jest główny wykonawca serca. Zapraszam na środeczek. sto.
Nie.
Są jednak skromne przed mikrofonem. Czyli sto. Za ile? sto. sto złotych. sto złotych cena wywoławcza. Zapraszamy do licytacji. sto złotych za serce, które tutaj dziewczynki razem ze swoim opiekunem przygotowały. O, chyba wszyscy jeszcze jedzą albo głodni. Przejdźcie się dziewczynki tutaj między stołami, pokażcie, znaczy tak boczkiem, każdy od każdego bok. Serce jest piękne, diamentowe, czerwone, dla zakochanych. Dla zakochanych. Także dziewczynki tutaj mają serce, które chcą, może ktoś mężczyzna swojej żonie by zakupił. Proszę Państwa, dziewczynki określiły serce na sumę sto złotych. Czy jest osoba, czy ktoś będzie chciał przebić pana Radka? Czy ktoś chce? Panie Radku, tylko pan kocha swoją żonę? O, o, proszę bardzo! Panie Maćku, dwieście złotych, dwieście złotych za serce, czyli kocha pan Maciek bardzo swoją żonę. Czy jest jeszcze ktoś, kto by chciał przebić? Pan Maciek po raz pierwszy. Czy ktoś przebije pana Maćka? Czy jeszcze jest ktoś, kto przebije pana Maćka? dwieście pięćdziesiąt po raz pierwszy. dwieście pięćdziesiąt. Jest jeszcze jeden pan, nie wiem jak ma na imię, przepraszam, proszę. Panie Januszu, normalnie podziwiam pana, serce pana aż lubię. Panie Januszu, dwieście pięćdziesiąt po raz pierwszy, trzysta, panie Maćku. Panie Maćku, normalnie tak. trzysta po raz drugi, panowie. Ja wiem, że obiad jeszcze, może niektórych nie doszedł. trzysta po raz trzeci, sprzedane, panie, pan Maciej Nazarczuk. Zapraszamy po odbiór serca dla swojej żony. Wielkie dziękujemy. Dziękujemy dziewczynki, tak? Czyli zaśpiewacie ostatnią y, refren przynajmniej swojej piosenki. Czy wam suma taka, którą uzyskaliście za serce, spodobała się?
Tak.
Tak. To więc jeszcze raz dziewczyny tutaj w refrenie zaśpiewają swoją piosenkę, tak?
Tak mało trzeba nam i dużo dać, żeby szczęśliwym być, drugiemu szczęście dać. Wystarczy ciepło, uśmiechnięcie Wystarczy, żeby ktoś pokochał raz, żeby szczęśliwym być i śpiewać. Tak mało trzeba nam i dużo lat.
Proszę Państwa, ponownie po raz kolejny gospodarzami, wiecie Państwo, kto tutaj jest? Dzięki komu tutaj, u jakiej uprzejmości bawimy się w tej sali?
Dzięki właścicielom sali Małgorzacie i Bogusławowi Jakubaszkom.
Tylko jedno słowo, bo już chcą tańczyć.
Ja dziękuję bardzo za e, wyróżnienie i życzę wszystkim e, miłej zabawy. A jedno słowo tylko powiem tak. E, zawsze lepiej dawać niż prosić.
I wszyscy głośno! Co to jest za dziewczyna? Czy ktoś podpowie mi? Gdy ciało swe wygina, miód malina. I nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać, miód malina. Co to jest za dziewczyna? Czy ktoś podpowie mi? Gdy ciało swe wygina, miód malina. I nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać, miód malina. Ona jest przy mnie blisko, nawala przyszedł czas. Tańczymy rytmie disco, super imprezka las. Przy takiej ładnej niuni zaczyna w końcu żyć. Wiem jedno doskonale, tej nocy chce się żyć. Co to jest za dziewczyna, czy ktoś podpowie mi? Gdy ciało swe wygina, miód malina. I nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać, miód malina. Co to jest za dziewczyna, czy ktoś podpowie mi? Gdy ciało swe wygina, miód malina. I nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać, miód malina. Czy ktoś podpowie mi, gdy ciało swe wygina, Miód malina i nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać, miód malina. Co to jest za dziewczyna, czy ktoś podpowie mi? Gdy ciało swe wygina, miód malina. I nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać, miód malina. Jechali, jechali najpiękniejsze dziewczyny. Ale, ale, Aleksandra. Ale, ale, ale ładna. Taka, taka, taka dumna. Taka, taka sexy bomba. I kochani, jedziemy! Ale, ale, Aleksandra. Ale, ale, ale ładna. Taka, taka, taka skromna. Taka, taka sexy bomba. Ale, ale, Aleksandra. Ale, ale, ale ładna. Taka, taka, taka skromna. Taka, taka sexy bomba.